Tak, no silnie. No, Gabi Polańska grała bardzo dobrze, ale jak mówiłem, to bardzo fajne, że tak, że wróciliśmy, ale to tylko mnie denerwuje, dlaczego, nie rozumiem, dlaczego to nie zaczynamy dobrze, nie wiem, bo po prostu gramy bardzo dobrze od początku sezonu i nie wiem. No właśnie, to jutro wolne i już od poniedziałku to praca znowu, mamy dwa dobre mecze w przyszłym tygodniu i skończymy we Francji przed przerwą na święta. Czyli tak, no teraz nie mamy dużo czasu, żeby pracować, tylko żeby trzymać rytm i tyle.
Całe szczęście nie spuściłyśmy głów, miałyśmy w sobie dużo wiary. Wiedziałyśmy, że nie ma meczu, którego nie da się wygrać, bez znaczenia ile setów już się przegra.
No, czekam moment, żeby
Więc myślę, że to jest bardzo dużą wartością dodatnią dla naszego zespołu, bo takie mecze bardzo ciężkie, to był ciężki mecz, trzeba powiedzieć.
zaczynać pracę po prostu. Prawda, że ŁKS to dobra drużyna, że grają dobrze, ale
Miałyśmy dużo wahań, dużo przystoi, często musiałyśmy gonić ŁKS.
najważniejszy problem to nasza gra. Po prostu nie graliśmy świetnie
Takie mecze też są ważne i też budują zespół.
sobie nie.
Jakby nie ukrywamy, że jesteśmy zmęczone, ale też nie mamy tego cały czas w głowie.
Tak, jest.
To jest nasza praca, jesteśmy do tego przyzwyczajone i przede wszystkim przygotowane.
Tyle, no grać każdy mecz. I tylko mam nadzieję, że zaczynamy lepiej.
Więc jak już się wchodzi na boisko, to zmęczenie odchodzi zupełnie na dalszy plan i jakby nie mamy tego gdzieś tam cały czas w głowie.
Mamy słaby początek, to teraz mieliśmy dwa sety bardzo pracę mentalnej, żeby poprawić.
A dlaczego było troszeczkę słabiej?
Reszta teraz nie mamy dużo czasu, żeby pracować, gramy dwa razy w tygodniu i po tygodniu i po prostu trzymamy rytm, trzymamy poziom, analizujemy i pracujemy, żeby zaczynać lepszy.
Nie wiem. Szczerze powiedziawszy, teraz tak na szybko, na gorąco ciężko jest mi powiedzieć. Na pewno gdybyśmy wiedziały, gdybyśmy znały receptę na to, żeby takie coś nie zdarzyło, to byśmy to zmieniły. No, musimy nad tym jeszcze pracować.
No tak, no zaczęłyśmy, gdzieś naskoczyłyśmy na przeciwnika od samego początku, starałyśmy się trzymać swoją grę i gdzieś prowadziłyśmy w każdym elemencie. No niestety gdzieś ten trzeci set był pechowy dla nas, dużo naszych błędów i gdzieś dałyśmy się przeciwnikowi rozkręcić. No szkoda, że nie było wygranej z naszej strony, gdzieś ten mecz był w naszym zasięgu.
Nie, nasz problem to był mecz nasza gra, bo nie graliśmy, po prostu nie graliśmy
Tak jak powiedziałam wcześniej, dużo błędów własnych. No teraz czekamy na Chemik.
to nie byliśmy obecni po prostu.
To też nie będzie łatwe spotkanie, ale gdzieś no, dzisiejsza gra nasza była bardzo dobra, więc czekamy z niecierpliwością.
I no, robiłem zmiany, żeby performance na lepszą.
Dziękuję bardzo, ale myślę, że tutaj też zasługa całego zespołu. Dzisiaj świetnie zagrała też nasza kapitan Jelonka. No cały zespół dzisiaj naprawdę pokazał charakter i ochy i achy. I czasami jak wygrywa się 3-0, to tak nie smakuje to zwycięstwo jak dzisiaj, bo my przegrywając 2-0 i wygrywamy to 3-2, no to dla mnie to jest mega budujące dla zespołu. Pokazałyśmy charaktery i jestem strasznie szczęśliwa i no mam super zespół.
O tak, szczerze to jest bardzo mało czasu na regenerację, bo tak naprawdę po meczu ostatnim z Francją miałyśmy na drugi dzień już trening. W piątek też jeden trening i mecz, także tej regeneracji, przygotowania też do meczu, no czasowo jest mało. Ja osobiście już te 10 setów czuję mocno gdzieś tam w kościach, ale no to jest moje życie, kocham grać i jakby trzeba było, to bym jeszcze dograła te 5 setów kolejnych. Przerwa będzie od 19 grudnia do 25, także mamy niecały tydzień wolnego i myślę, że wtedy każda z nas podładuje baterię. Będziemy miały też czas na jakieś tam zadbanie o siebie, odpoczynek i przystąpienie w nowy rok z dobrymi, fajnymi siłami.